Odkryłem układzik policyjny w Francji. Arabia Saudyjska opłaca francuską policję, polskich Polaczków tam z Arabami handlują dragami z koszalińską policją w euro, w Breslam Bozelek, chłopaków z Białogardu dragami i z Koszalina, z okolic. Kurwy jebane, mają tam Arabów, mają układ w polskich więzieniach, jak we Francji. Pozorują ludzi w więzieniach, opłacają policję, prokuraturę. Te kurwy są dobrze zorganizowane, weszli, niemiecka policja dowozi inżynierów na granicę, a kurwy francuskie, Polaczki wprowadzili administrację więzienną w Koszalin, w Czarne, Warszawę, służbę więzienną polskich Polaczków i pozorują ludzi z prokuraturą i policją. Skurwysyny opłacają korupcja w Polsce, Arabia opłaca francuską policję dzięki Polaczkom w Polsce, we Francji z policji kryminalnej, narkotykowej. Weszli w układem w Koszalin, opłacają prokuraturę i więzienia, podstawiają swoich ludzi. To mafia Trzaskowskiego z Warszawy, ekipa Tuska, skurwysyna cwela jebanego, Niemca pierdolonego cwela, Tusk nikt raz.